Moi drodzy, jeżeli pod tym odcinkiem będzie 15 łapek w górę, wlatuje następny odcinek z The Sims 4. Mój drogi, a czy ty już zaobserwowałeś Bobiego na Instagramie? Zrób to teraz! Wow, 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 drogi widzu, zaczekaj chwilę. Ja widzę, że ty jeszcze nie subskrybujesz kanału. Zasubskrybuj ten kanał w tym momencie. Ponad 66% moich widzów jest bez subskrypcji, więc zasubskrybuj w tym momencie i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, które pojawiają się na moim kanale. A jeśli to już zrobiłeś, to zapraszam cię do oglądania. Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Z tej strony Bobby i wy mnie zadziwiacie. Z odcinka na odcinek jestem coraz bardziej po prostu taki... No aż dziwnie się czuję po prostu, no bo pod ostatnim odcinkiem wbiliście aż 8 łapek w górę, za co wam bardzo serdecznie dziękuję, a tak jak obiecałem, będzie 7 łap w górę i kolejny odcinek The Sims 4. Co mamy dzisiaj? Dzisiaj jest czwartek, więc teoretycznie jutro idziemy do pracy. Więc tak, chciałem zrobić ślub w dzisiejszym odcinku, więc trzeba się do tego hardo przygotować. Musimy jakoś przetrwać do środy, żeby w środę mniej więcej sobie zrobić ten ślub i w ogóle.
Rita. <laughs>
Chociaż może nawet i go przyspieszę, że zaraz to zrobimy. Jest zawstydzony. Dlaczego? Nie można wymazać tego obrazu z pamięci. Przypadkiem zdarzyło ci się zobaczyć coś, czego lepiej było nie widzieć. Ukryj się przed wszystkimi. Dobrze, idź się ukryj przed wszystkimi. Nikt cię tam nie widzi, absolutnie. Dobrze, może zadzwońmy do naszej simki, żeby do nas przyjechała. Dobra, za chwilę tu przyjedzie Izabela.
Sue.
I dziś, moi drodzy, mamy zamiar wziąć ślub, tylko jeszcze nie wiem, czy zrobimy taki oficjalny, czy po prostu taki prywatny, można by powiedzieć. Zaprośmy ją sobie na noc. Myślę, że zrobimy sobie taki prywatny ślub. Będzie on na pewno fajny.
Crib.
Ipyam. Vinisu. Bosta.
No tak, wy jesteście miłośni w ogóle. Dobra.
Eximta.
Teraz czas robić po prostu wszystko, żeby
Orse. <laughs> Neepsta. Fonti.
zgodziła się na tą wersję, bo to, jeżeli się nie mylę, to jest tak, że po prostu bierzemy ślub teraz, natychmiast, bez planowania żadnego wesela, a tutaj planujemy sobie wesele.
Imba. <laughs> Oof, Wazea.
Poróbmy coś z nią takiego
<laughs> Ish. More.
flirciarskiego, troszeczkę się zabawmy.
Yep. Belcaro. <laughs> Morthe.
Całuj dłonie. To będzie dosyć szybki odcinek, moi drodzy, bo nie ukrywam,
Yamo. Loba. <laughs> Yabba Pilfer.
troszeczkę mnie już męczy ta seria i chciałbym zrobić to w miarę szybko.
Vikar.
Smoosh.
Chubo.
Poróbmy jeszcze trochę rzeczy, żeby ona do nas się bardziej przekonała.
Oh.
Weź tu
Fazoy.
Oh, Lean.
zaflirtuj.
Mwah.
<laughs> Dag dag.
Dobra, moi drodzy, jedziemy z tym koksem, bierzemy ślub.
Ah. Ha.
Tak jak mówię, to nie będzie jakiś specjalnie długi odcinek, nie wiem, może on będzie miał 5 minut, coś w tym stylu, ale czasami ważne są takie krótsze odcinki, ostatnie były dosyć długie, więc
Umfra. Noble.
ten zrobimy sobie dzisiaj taki troszeczkę krótszy, gdzie bierzemy po prostu ślub, tak?
Vinja. Shizzle. <laughs>
Nie będzie on jakoś specjalnie długi.
Lavo. Wanna chew?
Dobra, uciekamy i bierzemy ślub.
Zorbo.
Shmizo.
Zobaczymy, jak to wyjdzie.
<laughs> Plum.
Huh.
Shuffle Porme. Ziwawa.
<laughs> Waba.
<laughs>
Trinkana Su. Apiam. Vinisu. Boda.
Przyspieszmy trochę tempo.
Ah, Trubna.
Ah. Ooh, Webby Sue.
Yelma.
Oh. <laughs> Africatua. Ah.
Dobra, to chyba jest ten moment,
Flash. Snorted.
gdzie oni biorą ślub, proszę państwa. To jest ta piękna chwila, że aż trzeba oddalić trochę i dać im chwilę prywatną.
Ah.
Nie no, żartowałem.
Ah, Lenoy Suna.
Ah, canoe. Oh, Sita.
Oh. Oh, Squeakums.
And Lurvda.
Oh.
Pulsa. Agroba.
<laughs> Lurvy.
Cóż się dzieje, proszę państwa, to jest niewiarygodne.
Ah. Benfi. Capuna.
Ah, Benave.
Przeprowadzka razem. Kliknij OK, aby przejść do dzielenia i łączenia rodzin w celu określenia, którzy Simowie będą żyli w której rodzinie. OK. A więc czas podzielić po ślubie, kto gdzie będzie mieszkał. Myślę, że wprowadzimy Izabelę pozytywną do nas. Żeby ona mieszkała do nas. Żeby ona mieszkała do nas, Boże. Żeby ona mieszkała u nas. Dobrze, a więc oto jest. Chyba już. I oto, moi drodzy, stało się. Gdzie jest moja małżonka? Halo. Gdzie ona jest? A, ona tu wchodzi, bo już się przeprowadziła, no dobrze. A więc tak oto Izabela stała się naszą żoną, możemy nią sterować sobie teraz.
R.
Mm. Mm.
I moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobał. Pamiętajcie o 15 łapek w górę i następny odcinek The Sims 4. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału i kliknąć w dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, które pojawiają się tu codziennie o godzinie 18. No i do zobaczenia jutro.
Booyah!